Cześć! Drodzy widzowie, witam Was na kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj wielkie wznowienie serii sto równa się X. Jeśli śledzicie już jakiś czas mój kanał, to na pewno wiecie, że taką serię prowadziłam i odbyło się pięć takich serii. Ale jeśli ktoś jeszcze nie wie, o co w tym chodzi, to zaczynamy od drapingu za sto złotych i przez kolejne odcinki z serii drapiemy, aż będzie zero. To znaczy dzisiaj załóżmy wpada pięćdziesiąt złotych z tych stu, kolejny odcinek jest za pięćdziesiąt złotych, potem wydrapujemy na przykład dwadzieścia, kolejny odcinek jest za dwadzieścia, potem za dziesięć. Drapiemy do momentu, aż nie wpadnie nic. Po prostu wygrana z poprzednich odcinków jest wkładem na odcinek następny z serii. No i takich serii właśnie już było pięć i zakończyłam na piątej, dlatego że piąta seria była ogromną porażką. Już po pierwszym odcinku za sto złotych nie wpadło nic. <laughs> Wtedy to przerwałam, ale myślę, że to była jednorazowa wpadka. Może dzisiaj spośród zdrapek za sto złotych coś jednak wpadnie. No i co? Pokażę Wam, co tutaj mam. Manej za złotówkę, lotek za złotówkę, lucky siedem za dwa, owocowa eksplozja i szczęśliwe linie to już jest dziesięć, fast cash piętnaście, super linie dwadzieścia, starożytny skarb trzydzieści, maxi cash party czterdzieści, nowość de luxe siedem pięćdziesiąt, świąteczny kalendarz sześćdziesiąt, extra linie siedemdziesiąt i wielka krzyżówka sto. sto złotych razem te czasochłonne zdrapki naddrapane, żeby nie trwało to za długo. Łącznie jest ich chyba trzynaście. No i trzymajcie kciuki. Wkład dzisiaj, to co wydrapiemy, będzie wkładem na kolejny odcinek serii, a odcinki z serii będą w każdą sobotę. Także trzymajcie kciuki, żeby jak najwięcej udało się odzyskać. Szukamy w lotku z numerem dziewięćdziesiątym trzecim słonika. A mamy owce, ślimaka, puchacza i, i motyla. Poskąpili złotówki. Dobra. Manej numerek sto trzydziesty czwarty. I szukamy w niej trzech takich samych kwot.
Jest dwa razy pięć tysięcy. Jest główna, główna i dwa złote. No to zdrapki za złotówkę. Obie niestety puste. Za dwa złote mam tylko jedną. Lucky siedem. Szukamy wygrywających liczb siódemek, a w bonusie podkowy. I szukamy trzydziestki i dwudziestki piątki. Mamy dwadzieścia pięć jest. Będzie drugi odcinek z serii. Nie będzie zera. O, jest drugi raz. I trzeci raz. Same dwudziestki piątki i siódemka. Siódemka. dwadzieścia pięć i siedem. Ale fajna zdrapka. A tutaj księżyc. No tutaj nie ma nic. Sprawdźmy, co jest. cztery, dwa, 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 cztery, dwa i dwa. sześć, osiem, dziesięć, szesnaście, dwadzieścia złotych w Lucky siedem za dwa złote. Z numerem czterdziestym piątym, ale strzał, kochani. Mamy już dwadzieścia złotych wkładu na przyszły odcinek. Dzięki tej perełce za dwójkę. No tego się nie spodziewałam. Wow, dobra, fajnie, fajnie, fajnie. Jest dwie dychy i lecimy do tych po trzy. Może najpierw linię. Chciałam krzyżówkę, ale nigdzie jej nie mogę dostać. Już ostatnio. Numerek trzynasty. Bo z krzyżówek mam tylko wielką krzyżówkę. A z linii mam od trzech do, do dziesięciu. Słonik. Czekajcie, poprawię sobie tutaj. Ok, jestem. Dalej szukamy słońca. I nie ma. No, tak jak mówiłam, mam aż trzy zdrapki liniowe, a krzyżówkę mam tylko jedną. Chciałam to wyrównać, ale nie wiem czemu już tak brakuje tych krzyżówek za trzy złote. Tęcza. No na początku po wznowieniu ta zdrapka była dla mnie szczęśliwa, a teraz coś się popsuło. Truskawka nie ma. I sakwa. No niestety zabrakło. Zobaczymy, jak się spisze przedostatnia premiera. Owocowa eksplozja, numerek dziewięćdziesiąty piąty. Zostawiłam jeszcze sześć niewydrapanych owoców. Karambo.
Gruszka. Dobra. Dalej mamy jabłko, awokado, tylko nie pomarańcz. No tak, pomarańcz. Czyli niestety nie ma wygranej. No dobra, ale cały czas jestem zadowolona z Lucky siedem, więc dwie dychy już jest jak coś. Zdrapki za piątkę. Może najpierw fast cash, numerek dwunasty. Szukamy monet. Jest uśmiech, diament, walizka. Są monetki, będzie więcej niż dwadzieścia złotych. Super. Wiśnie, serce, korona. W bonusie szukamy worka, ale jest klucz. Sprawdźmy, co dają monety. pięćdziesiąt złotych. Kochani, zatkało mnie totalnie. P, P. W zdrapce z numerem dwunastym fast cash jest pięćdziesiąt złotych. I ja cię kręcę. Mamy już siedemdziesiąt złotych wkładu na drugi odcinek serii. Ta seria jest już najlepsza, bo nigdy nie miałam po pierwszym odcinku siedemdziesięciu złotych. Dobrze, że zdecydowałam się na wznowienie. Zdecydowanie. Dobra. Jeszcze jedna za piątkę, super linia. Ale fajny odcinek. Tak się cieszę, że będę miała Wam co pokazać. Takie perełki, no. Dopiero dwie zdrapki wygrały. Ale cały czas dają dziesięciokrotność. Tak, Lucky siedem dało dziesięciokrotność, dwadzieścia złotych i Fast Cash dał dziesięciokrotność. Co za trafienia dzisiaj, kurczę. Zobaczymy, jak się spiszą linie. One też na premierce i chwilę po były dla mnie miłe, a potem się skończyły. <laughs> Krabik. Dobra. Dalej drapiemy piłkę. No jest trochę szans na linię. Zobaczymy, czy tego nie zmarnują. Słońce nie ma. Klucz chyba też nie ma. Serce.
Sakwy nie widzę. Ostatni symbol to kości. No i linie. Numerek czterdziesty ósmy. Linii nie dają. Teraz już zdrapki za dychę. Co by tu sobie zdrapać? A kusi mnie, żeby sprawdzić tą ostatnią premierę. Mam numerek czwarty dzisiaj. I szukamy tych siódemek. Jeśli coś wpadnie, będzie to moja pierwsza wygrana w tej zdrapce. No ale na razie nie ma. trzy, pięć, cztery, jeden, pięć, jeden, osiem i pięć. No niestety, na razie zdrapka nie chce się przełamać. M B, pustak z numerem czwartym. Dalej może weźmy starożytny skarb. Dziewiętnasty numerek. Jej też nie drapałam jeszcze od premiery, a premiera też wypadła źle, także dzisiaj sprawdźmy, czy wpadną trzy takie same symbole w rzędzie. No tu już ich nie będzie. Gra druga. Harfa, piramida, sfinks, hełm i łuk. Bonusu też już nie będzie. Winogrono, łuk, statek, słońce i harfa. Nie ma. Kleopatra, papirus, winogrono, hełm i faraon. No nawet nie robią nadziei. Papirus, skrzynia, sfinks, papirus i słońce. Łuk, słońce, Kleo, sfinks i ibis. Zdrapko, ogarnij się. Ostatnia szansa. Wielbłąd, statek, palma, statek i niestety dzban. Szkoda, podoba mi się ta zdrapka, a jeszcze mi nie dała wygrać. Hmm. Może świąteczny kalendarz. Mam numerek trzynasty i poszukamy sobie gwiazdek. I trzymajcie kciuki, żeby się udało jakoś znaleźć. Bęben, rękawica i kartka.
Łyżwa, czapka, anioł, szyszki i ciuchcia, świeca, lizak i kożuch, skarpeta, piernik i stroik, dzwonek, choinka, sople, no gdzie te gwiazdki, sanie, kula i bałwanek, renifer, trąbka, kominek i skrzat. No tutaj nie ma. W bonusie konik. Możemy jeszcze znaleźć trzy takie same kwoty. No, pięćdziesiąt, dwadzieścia. No nie ma. Niestety. Poprawiłam sobie tutaj znowu widok. No na razie zdrapki za dziesięć złotych w ogóle się nie spisują. Może linie tak fajnie poszły na premierze. Mamy z numerkiem dwudziestym czwartym. I sprawdzimy. Przydałaby się jeszcze jakaś linia. Mamy już siedemdziesiąt złotych, no ale fajnie by było odzyskać z powrotem całą stówę. I znowu zrobić bogaty odcinek na przyszłą sobotę. No, zobaczmy. Księżyc. Dalej mamy podkowę. No, jakieś są. Klucz. Trzy razy. A rolki nie widzę. Sakwa. Podkowa była. Kochani, czy to znaczy, że mamy linię? Sprawdzę, czy nic nie pomyliłam. Tak, podkowa była. Sakwa teraz, tęcza była. Gwiazda była. I dzwon był. Mamy linię. Fajnie, będzie więcej niż, niż siedemdziesiąt złotych. No widzicie, poprzednia edycja była dla mnie bardzo pechowa, a teraz linie powracają do łask i szukamy, czy jeszcze coś się pojawi. <clears throat> Korona, Ptak. I jest jeden. Klapki. Chyba tyle. Lody. Jedne na dole. Ostatni symbol to serce. No nie widzę serca, także raczej nic nie przegapiłam. Raczej zostajemy z jedną linią. Ale dobrze, że, dobrze, że jest. I sprawdźmy, co tam jest. Dyszka. No zgadza się, C C C. Także jest dyszka w tej. Dobrze, jednak zdrapy za dychę coś dały dzięki ekstraliniom. Czyli mamy już osiemdziesiąt złotych odzyskane. I ostatnia zdrapka za dychę to Maxi Cash Party, numerek osiemnasty. No i sprawdźmy, czy coś się w niej pojawi. Szukamy trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, cztery, dwadzieścia sześć i dziewiętnaście. Albo takiego pliku, który daje z miejsca czterdzieści złotych. Mamy dwadzieścia jeden, dwadzieścia siedem, szóstka, trzynastka i czterdzieści dwa, siedem, trzydzieści jeden i dwadzieścia osiem, trzydzieści siedem i dwadzieścia trzy, trzydzieści osiem, trzydzieści sześć, osiemnaście, trzydzieści dziewięć i dwadzieścia dwa. I mamy ostatni już rząd i trzydzieści. No szkoda, osiemnastka się nie spisała, jest pusto, także o ostatecznym wyniku zadecyduje wielka krzyżówka i wzięłam numerek pierwszy, bo przy zdrapkach z Bieszczad się fajnie spisał numerek pierwszy. I zobaczymy, <clears throat> jak wypadnie dzisiaj. Na razie tutaj nie ma nic, tutaj są dwa słowa i zostało osiem literek. Mamy teraz B.
No fajnie by było. Jeśli krzyżówka da chociaż zwrot, to już będzie plus. A jak wyjdzie, to zobaczymy. No nie za wiele tego B. Jest W. No to aby dało bonus, także no zobaczymy. W. Nie widzę za dużo. A tutaj tu jest awans, Watykan. Dobra. Dalej, dalej, dalej mamy literkę U. Na tej nawet jeszcze nie ma żadnego słowa. Patrzymy. Jest tu U. Niewiele się dzieje. Dalej jest V, no to już w ogóle mi jest bardzo potrzebne. Mamy R. Jest pierwsze słowo w końcu tutaj, ner. Dobra. A tutaj się pojawia trzecie ser. No źle się drapie tą złotówką krzyżówkę, nie wiem czemu. No R to tak nie ma jakoś dużo. Dobra, co dalej? Literka C. Tutaj. Mhm. I ostatnie dwie. L. No to A nie wpadnie, bo by dało dwa słowa. Szkoda. Mamy lew i ner. A jak tutaj?
Jeszcze jest jedno. Mhm. No zobaczmy, co dadzą jako ostatnie. Y. Było R. Z niestety nie było. Czyli tutaj zostajemy z dwoma słowami. W bonusie nic nie ma. I sprawdźmy tą. No ale chyba dzisiaj jedynka była złym wyborem. Bo zostajemy tutaj z trzema słowami. No co, sprawdźmy, co było w bonusie. Było dwieście. Sprawdźmy, jakie są kontrolne. Trzy różne. No także niestety krzyżówka nic nie dała, jak i wiele innych zdrapek. Patrzcie, krzyżówka ta, to puste, to puste, to puste. dziesięć pustych zdrapek. Ale dzięki temu, że wygrały trzy i to tak całkiem fajnie, to mamy osiemdziesiąt złotych na sto złotych wkładu. Tutaj dyszka, tutaj aż dwadzieścia i tutaj perełka pięćdziesiąt złotych, razem osiemdziesiąt. Także kochani, dzisiaj ze stówy zostało osiemdziesiąt złotych i przyszły odcinek z tej serii będzie za osiemdziesiąt złotych. Także myślę, że będzie nadal ciekawie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Możecie zostawić jakiś miły komentarz. No i co, na dzisiaj już tyle. Życzę Wam miłego weekendu, kochani. Pa, pa.